Dzisiaj mamy trudne zadanie i brudne zadanie, bo musimy wyczyścić całą tą szopę. Opróżnić ją, sprzęt, który tam jest, wywieźć, umyć, całą szopę zdezynfekować i doprowadzić do porządku. Na pewno widziałeś te filmy, na których ludzie transformują swoje garaże w te cudowne miejsca, które wyglądają lepiej niż niejedno mieszkanie i na przykład najpierw wyglądały tak, a następnie tak. To nie jest jeden z tych filmów. Głównie dlatego, że to stara szopa i ma pięćdziesiąt lat i musimy dostosować oczekiwania do budżetu. Nadszedł czas, kiedy trzeba się nią zająć i to jest to, co dzisiaj zrobimy. Moja szopa podzielona jest na trzy części. Pierwsza, najmniejsza, będzie miejscem na narzędzia ogrodowe, takie jak kosiarka, kosa, dmuchawa do liści, wszystkie łopaty i grabie i rzeczy związane z sadzeniem roślin. Druga część będzie garażem na jedno auto, opony i różne motoryzacyjne szpeje. Trzecia, otwarta część, służy jako drewutnia, miejsce dla traktorka koszącego i w sezonie jest też miejscem na rowery i inne jeździdła dziecięce. Więc to wszystko będziemy musieli przeglądnąć, wyciągnąć, przeglądnąć, co zostawić, to zostawić, co wymaga czyszczenia, to wyczyścić, a resztę wyrzucić, a samą szopę będziemy e, czyścić, dezynfekować, pozbywać się tych wszystkich pająków. Kiedy słońce wschodzi, idę w stronę drzwi. W starej szopie czeka na mnie stary świat i kurz. Biorę miotłę w dłonie, co zostało mi. Nie narzekam, robię swoje, sprzątam syf i już, bo jestem tylko chłopem, który sprząta szopę. Nie mam złota w dłoniach, więc pracuję dziś. Robię to, co mogę, pot miesza się z błotem, w oczy sypie się ciągle z szopy dym. Bo jestem tylko chłopem, który sprząta szopę. Nie mam złota w dłoniach, więc pracuję dziś. Robię to, co mogę, pot miesza się z błotem, w oczy sypie się ciągle z szopy dym. Dobra, jakoś to idzie powolutku do przodu. Patrzcie, co odkryłem, odgruzowując całą szopę. Mamy światło. Słabe, ale zawsze coś. E, dziwne rzeczy można znaleźć, bo poza butelkami różnego rodzaju znalazłem też słoik z niezidentyfikowaną cieczą, która jest żółta. E, I ciężko mi jest dociec, co to jest. Niestety będę musiał to jakoś zutylizować, ale boję się to otwierać. O, tutaj zobaczcie, jakie Pajęczyna, czy cokolwiek to jest, tego tutaj jest pełno, także dlatego tak mi zależy na tym, żeby to pooczyszczać, bo to naprawdę jest aż, aż nieprzyjemnie wchodzić. Doszliśmy do momentu, kiedy muszę to gniazdo usunąć, żeby dalej móc czyścić. Pierwotnie miałem plan taki, żeby to zrobić już po pierwszym spryskaniu tutaj środkami chemicznymi, które by jeszcze się upewniły, że na pewno te osy są martwe w środku. Ale nie będę na to czekał, muszę to teraz usunąć, więc trzymajcie kciuki. Nic nie bzyczy, to znaczy, że nikogo tam nie ma już, bo przecież broniły tego jak wściekłe. Zobaczcie, jak to wygląda tutaj, tak jakby... Nie wiem, czy to jest ich pokarm, te białe kulki, czy to są larwy, czy co to jest. Ciężko mi jest stwierdzić, bo się nie znam, może ktoś mi powie w komentarzu. Początkowo miałem zrobić oprysk tym rozpylaczem spalinowym, ale sami widzieliście, co się stało, jak wszedłem tam z dmuchawą, a rozpylacz spalinowy byłby jeszcze gorszy, bo cały ten pył byłby nasączony jeszcze tym środkiem, więc myślę, że to nie jest dobry pomysł, wycofuję się z tego. A zrobimy oprysk ciśnieniowym zwykłym. I już widać, jak się lokatorzy wynoszą. To teraz, czekając aż tam środek zadziała i zrobi swoje, zrobimy moje ulubione zadanie, czyli montaż regału magazynowego. To nie jest moje ulubione zadanie tak naprawdę, ale i tak to musimy zrobić. I to nawet dwa albo trzy. Co? Regał. Tatu będzie składał.
No a weź rączkę, bo zobacz, tata ma nóż ostry. Wow! Mateusz jeszcze tego nie wie, ale w tym momencie utracił szacunek całej męskiej widowni, bo wiecie co zrobił? Sięgnął po instrukcję. No ale dobra, nie dramatyzujcie tak, każdemu może się zdarzyć. O, tam mamy nieszczelnego węża. Lekko pryska. No to tylko żebyście nie byli cali mokrzy, dobra? No i pięknie. Witam was serdecznie, mamy kolejny dzień zmagań z szopą. Wczoraj dużo rzeczy zrobiłem jeszcze po zmroku, w, także nie widzielibyście, co tam się działo w środku, nie nagrywałem tego, ale wiele rzeczy znalazło swoje miejsce, mam nadzieję, że permanentnie, są wieszaki, wszystko gdzieś tam wiemy gdzie odłożyć. No ale mamy tutaj bardzo dużo rzeczy, które jeszcze nie znalazły swojego miejsca. Myślę, że nie od tego zaczniemy, ale zaczniemy od tego, żeby zamontować oświetlenie w tej części szopy, takie z prawdziwego zdarzenia, tak żeby wchodząc świeciło się i żeby było dużo przyjemniej. Dużym punktem skupienia będzie ta druga część, gdzie będziemy finalnie parkować samochód. Chcę zacząć od myjki ciśnieniowej, dlatego że wiem, że później dosyć długo ten teren będzie schnąć. Więc, więc myślę, że trzeba to zrobić stosunkowo wcześnie, ale też mamy pogodę, która teraz wydaje się być piękna, ale według prognozy gdzieś w połowie dnia ma się zepsuć i ma być deszcz. Więc muszę się upewnić, że na zewnątrz już nie zostają wtedy żadne rzeczy, które będą wrażliwe na deszcz. Także nie mamy wcale jakiegoś długiego okienka czasowego, więc działamy.
Tutaj mamy takie klipsy właśnie, które sobie tutaj na w tą rynienkę wchodzą i później tak przyczepiamy je normalnie na siłę tą świetlówkę do, do sufitu, do miejsca montażu. O. To jest włącznik czasowy, ale też na ruch działający. O. I działa pięknie, załatwione. I myślę, że jest wystarczająco dobrze. Wszystko widać. Kabelek oczywiście podwiesimy jeszcze. O, nawet mi się tu pająk ukazał jakiś. Jeszcze się uchował jeden.
One eternity later.
No i mamy wysprzątane na tyle, na ile może być. Gotowe do dalszych prac. Powiem wam, że troszeczkę mnie pogoda nastraszyła. Teraz się już przejaśniło i świeci słoneczko, ale się tak mocno zachmurzyło. A ja byłem tak bardzo w lesie z robotą, z tym chowaniem rzeczy, że już nawet zapomniałem o nagrywaniu i zacząłem wszystko chować w popłochu. A, także większość rzeczy znalazła swoje miejsce. Te rzeczy, których nie byłem pewien, jak część z tych narzędzi, które znaleźliśmy tam u góry, tam gdzie jest słoma, no po prostu zostało <laughs> wrzucone, wrzuciłem to tam i tyle. Ale no, zaczyna nabierać nam to wszystko kształtu, bo zobaczcie, tutaj już beczki są w rogu, no niestety tego nie przeskoczę, niech sobie będą, bo przecież nie będę ich wyrzucał. Fotelik wisi, ławeczka, na której sobie odpoczywasz, kiedy pracujesz nad czymś, co miało ci zająć trzydzieści minut przy samochodzie, a to już jest czwarta godzina, to sobie siadasz i się e, użalasz nad sobą. Mamy opony, które będą wisiały docelowo, ale na razie jeszcze nie ma stojaka, wieszaka. Tutaj mamy rzeczy na e, rzeczy samochod- bardziej samochodowe. Gaśnica oczywiście, ta akurat jest pusta, ale e, będę musiał ją napełnić. A tutaj z tej strony już też zaczyna wszystko wyglądać powoli coraz lepiej. Tutaj nam się nalało jeszcze z tamtej strony, ale zobaczcie, tutaj są te regały w ten sposób umiejscowione. Mamy sprzęty wiszące, mamy tutaj dużo rzeczy, które niestety też leżą na razie na ziemi, ale może coś im wymyślę. No i tutaj jest regał bardziej ogrodniczy, którym sobie będzie Ania zarządzać.
Jeszcze jedną fajną rzecz zamontujemy i to jest przedłużacz bębnowy ze zwijaczem. Coś, co na pewno ograniczy ilość przewodów, które tutaj się będą walać. Kupiłem taki jeden z tańszych, piętnastometrowy z Allegro, więc nie spodziewam się po nich cudów, ale, po nim cudów, ale też nie będzie wystawiony na, na warunki atmosferyczne, no bo tutaj w środku jest, więc myślę, że myślę, że powinien być wystarczający w zupełności. O, i teraz się nie telepie. Tak, to się ma obracać. Okej. Chyba będzie dobrze. Wyciągnę go jeszcze całego. Spoko. Jeszcze jedną z ostatnich rzeczy, które chcę zamontować, jest coś takiego. To jest antykuna, dlatego że mam zamiar tutaj parkować pojazd. Fajne jest to, że ona ma taki zaczep magnetyczny, więc mogę go po prostu do tej blachy, którą ktoś kiedyś łatał tutaj, może odwrotnie to zrobię, o, którą kiedyś ktoś tutaj łatał tą konstrukcję tej lichej, biednej szopy, mogę sobie wpiąć. Tutaj sobie podepnę do gniazdka i już będzie nam piszczało. O, i już piszczy. Różne są opinie na temat tego, czy to działa, czy to nie działa, jednak e, wiem, że ludzie montują. Ja też w niektórych samochodach używanych miałem zamontowane pod maską tą antykunę. E, nie wiem, czy mam tu kunę, czy nie. Wydaje mi się, że widziałem raz, e, ale tak czy inaczej to nie są duże pieniądze, bo to kosztowało mnie koło stówki. Lepiej, żeby sobie tutaj popiskiwało niż, niż nie. No i to ma być włączone cały czas, całą dobę. Przypuszczam, że gdybym tutaj coś miał robić, e, to, to pewnie bym sobie wyłączył, żeby nie oszaleć, bo to piszczenie jednak jest takie trochę drażniące. Ale tak to niech sobie piszczy. I jak pewnie widzicie już, Zamontowałem więcej trochę lamp, tutaj są dwie, bo znalazłem jeszcze jedną. Okazuje się, że kiedyś kupiłem z innego miotu, że tak powiem, bo ma inne pudełko, ale generalnie ten sam produkt. I tutaj mamy jedną. Pewnie się dziwicie, no bo aż się prosi, żeby była na tej ścianie, ale zwyczajnie nie mam po prostu takiego przewodu. Już mi się skończyły te końcówki, a tą byłem w stanie podłączyć tylko dzięki temu, że wygrzebałem taki fabryczny przewód. Nie musiałem nic lutować ani nic takiego, ale on ma tylko sześćdziesiąt albo osiemdziesiąt centymetrów, więc bym tam nie dociągnął. Ale na razie myślę, że będzie ok. Jak już zużyję to drewno, no to pewnie tutaj dojdzie druga lampa i będzie fajnie. I to wszystko się włącza na, na ruch, więc jak sobie wyjdę stąd, minutkę jeszcze poświeci, a później zgaśnie. Kacpi, jesteś tu? Nie ruszaj auta. Chodź tutaj. I tutaj obok mojej drabiny leży śrubka taka wkręt. Tutaj zobacz, pokazuję ci nogą. Niżej, niżej na ziemi. O. Podasz mi ją? Wyżej. Dobra, i musisz stąd odejść, bo tu trochę niebezpiecznie teraz. Powiem wam tak. Ja myślałem, że to jest robota na jeden dzień, żeby zrobić całość. Tymczasem cały dzień upłynął. O, osa? Czyżby była wściekła, że nie ma domu?